Proszę Państwa, proszę Państwa, jesteśmy w takich pięknych okolicznościach przyrody, natury. Drzewka, ptaki śpiewają. I w takich właśnie okolicznościach przyrody, co? Festiwal Tygodnika Plus. Idziemy obczaić. Te wszystkie stoliki czekają na Was tutaj. Czekają, aż przyjedziecie, zasiądziecie, zjecie, napijecie i będziecie słuchać tutaj pięknej muzyki, koncerty, kapele. Beautiful, beautiful. No i tak oto wybiła jedenasta. Festiwal uważam za rozpoczęty. Zaczynamy. Słuchajcie kochani, muza gra cały czas, ale korzystając z chwili ciszy, chciałbym się podzielić z wami pewną refleksją. Ludzie już nadciągają i jest zaje fajnie. Będzie gitara. Dobrzy sąsiedzi to podstawa, proszę bardzo. Dzieci P R L-u. Elegancko, elegancko. A po drugiej stronie jedzonko jamajskie. Ale podjemy, ale podjemy. Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Daje, daje. Parowóz, parowóz, ciukcia. I choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów. Dokładnie. Proszę Państwa, zobaczcie, kogo tutaj mamy na festiwalu Tygodnika Plus. Adam Babyface Kownacki. Witam, pozdrawiam. Same gwiazdy tutaj, proszę Państwa. Superancko, superancko. Bileciki już są, teraz można iść zatankować do wodopoju. Idę za nimi, oni wiedzą, gdzie iść. Ach, dobrze mnie zaprowadzili. Wszystko jest, co ma być, proszę bardzo. Zdrówko! Zdróweczko. No i tak się gościmy na festiwalu, proszę Państwa. Jest fantastycznie, fantastycznie. Teraz to się będzie dopiero działo. Patrzcie, patrzcie! Poszli, poszli! Brawo, brawo, Destroyers wygrali. To był brutalny pojedynek. Brutalny. Czym byłby vlog bez jedzenia? Tradycyjnie muszę pokazać, co tutaj <laughs> pochłania mój żołądek. Proszę bardzo. Po sąsiedzku mam żarcie jamajskie, więc <laughs> żal nie skorzystać. Pyszotka, pyszotka. Pysznościowe. Pysznościowe. A tam dzieci P R L-u. Proszę, jak ładnie metalikują. Oh yeah. Aż zgłodniałem.
Jeszcze raz.
Proszę Państwa, tak wyglądają eleganckie chłopaki.
Daniel zaprezentuje nam jeszcze raz.
Dobry wieczór. Tutaj chłopaki grają w gałę. Na polskim pikniku nie może zabraknąć polskich samochodów oczywiście. Proszę bardzo, maluszek. Żuk. Następny maluszek. Długo by wymieniać, duże Fiaty. Proszę Państwa, Fiatów a Fiatów. Auta P R L-u. Polonijny Klub Samochodowo-Motocyklowy. Proszę Państwa, prezes klubu Auta P R L-u, Bogdan.
Bardzo mi miło.
Panie Bogdanie, jak dzisiaj wrażenia z festiwalu?
A wrażenia są wyśmienite. Frekwencja naprawdę polska jest duża.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Auta P R L-u.